Dzisiaj upieczemy sobie zwykłego, klasycznego murzynka. Najpierw musimy rozpuścić sobie w garnku 250 g masła. Dodajemy do tego szklankę cukru i 4 łyżki kakao. I pół szklanki mleka. I to się musi teraz zagotować. I gotujemy tak długo naszą czekoladę, aż składniki się połączą. Będzie widocznie już gęsta i odkładamy na bok. Odlewamy sobie troszeczkę do kubeczka. To będzie nasza polewa. I odkładamy na bok. Gdy czekolada już nieco wystygnie, będziemy wbijać do niej 4 żółtka, a białka do osobnej miski i lekko miksować. Teraz będziemy dosypywać jedną szklankę mąki stopniowo. W międzyczasie też dodamy proszek do pieczenia. I dalej mieszamy. Jedna łyżka proszku do pieczenia. Białka ze szczyptą soli ubijemy na sztywno. Ubitą pianę z białek przekładamy do ciasta. Piekarnik nagrzewamy do temperatury 180 stopni. Foremkę smarujemy masłem i obsypujemy bułką tartą i przelewamy ciasto. I już gotowe. Piekłam 45 minut. Tyle powinno wystarczyć. Teraz zostawiamy ciasto do wystudzenia w foremce.
Ciasto jest delikatne i mięciutkie. Jest niesamowicie smaczne. I o to właśnie chodzi. Czekoladowe, miękkie, pulchniutkie, przepyszne. Polecam.